Niezdrowym rumieńcem płonie, gdy w ramach swych funkcji wieńca ustęp zaleca nam koniec różową gębą zboczeńca. Jak chłopczyk strzyże się z grzywką, jak chłopczyk miewa mutację i pod tą właśnie przykrywką łajdackie prowadzi akcje. Odrzuca wraże srebrniki patriotyczny nasz chłopiec, karci Brukseli wybryki, by Europie tej dopiec. A wokół fiebaki i schaby, radziki, wójciki, warchoły, niezbędni do tego mu, aby szczęśliwy mógł być i wesoły. Na wszystkich uzbiera haki, a że z natury zajadły, boją się inne bydlaki, które koryto obsiadły. Zdarza się jednak czasami coś, co jest mocno niemiłe. Siada na teczce z hakami i hak mu wbija się w tyłek.